Spróbujemy sobie zestawu z Minecrafta specjalnego. Frytki, jak zawsze. Trzy końce do spróbowania.
Siema.
Nuggetsy już jadłem.
Siema.
Siema.
Mogę skończyć? Nuggetsy zjadłem jak jadłem, dobre. A teraz spróbujemy e, sosu netherowego. Oj, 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 łap to! Ostry!
Łapię to.
Plus dodatkowo końcy. Zobaczymy, czy będzie to smakować. To są, są końce surowe, dawaj, odwalamy.
O Jezu, ładne. Nie, nie jem z tego jakby co?
Czemu?
Dobra, ja nie lubię ostrego, ale też nie lubię.
Ja nie chcę.
Ale sobie bez tego.
Ja bym nie spali. Psujcie, pokadaj się, to ludzie. Trzeba zobaczyć na pogoda widzów.
Mm.
Bo jak się, jak się rozciąga.
Dobra, teraz z tym ostrym.
Na, na pewno są lepsze niż te Bambi.
O kurde! I rady boskie!
Mój błąd. Mój błąd. Wiesz co będzie?
To jest kwaśne i ostre!
Już się bać?
No sam spróbuj!
No dobra, tyle.
Jeszcze trochę więcej, więc wiesz.
No dobra.
Nie.
Polecam końca, ale nie polecam sosu ostrego, jest za ostry dla mnie.
Nie polecamy, serio.
Wadą tego boksa powiedziałbym, że nie ma zabawki. A jak są, są zabawki, to są te, e, w innym Happy Mealu normalnym, tylko że to są te jakieś, jakieś dziwaczne. A te, co myśmy widzieli na pokazie na TikToku, to jest, są one w McDonaldzie, ale uwaga, w losowaniu i trzeba mieć aplikację, e, formularz wypełnić i dopiero wtedy możesz dostać taką nagrodę w postaci koszulki, hełmu, figurki. Według mnie to jest, przepraszam bardzo, to jest po prostu bez urazy, ale to jest po prostu do niczego. Więc nie polecam tego boksu kupować, jedynie ze względu na te końce. Te końce spróbować, a normalnie tego nie polecam. Nie opłaca się. Poza tym, jeśli ktoś nie lubi netheru, niech tego nie bierze. To jest bardzo ostro kwaśne. To jest ostro kwaśne. Nie każdemu to posmakuje.